No jak ta Dreamy, czyli... No i to będą akurat trzy części wyszły, bardzo przepraszam, miały być dwie, a wyszła trzecia. Bardzo przepraszam, mała Dreamy. Właśnie, zasnęła, śpi, a ja mam teraz czas dla siebie. No i jeśli wam się filmik podobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I teraz będą pozdrowienia widzów. Pozdrawiam Miłosza. Pozdrawiam Gabriela. Pozdrawiam Mateusza. Pozdrawiam moją koleżankę Julkę. Pozdrawiam mojego kolegę Kamila. Pozdrawiam mojego kolegę z klasy Kamila. Pozdrawiam mojego kolegę mojego, mojego kolegę y, Sylwka Hanusa. I pozdrawiam również moją kuzynkę Anetę. To były pozdrowienia naszych widzów. I buziaczki dla wszystkich widzów. I jeśli wam się filmik podobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I bardzo was widzowie przepraszam, że mi wyszły trzy części, miały być dwie, a widzicie, nie wiem z jakiego względu, z jakiej strony niby, z jakiej niby strony wyszły trzy części. No to pa widzowie, pa!